Udrażnianie głowicy w drukarce Canon. Jest to Canon pixma M G pięć trzy pięć zero. Najprostszy sposób, dajemy kopiuj, drukarka się, usłyszymy, że głowica się uruchamia. Wyłączamy zasilanie, głowica nam się zwalnia. Drukarka akurat ma uszkodzoną głowicę, posłuży nam tylko, żeby zademonstrować Państwu, jak yy, udrażniamy głowicę w tego typu drukarce. Wyjmuj, bardzo prosty sposób, praktycznie każdy sobie poradzi. Wyjmujemy tuszę. Wyjmujemy tuszę, przybliżymy sobie troszkę, żeby dokładnie zobaczyć głowicę. Wyjmujemy tuszę palcem. Och, przepraszam, do góry podnosimy jeszcze dźwignię. Wyjmujemy głowicę. W tej chwili drukarka już jest nam niepotrzebna. Głowicę mamy na wierzchu. Zaczynamy udrażniać. Może tak pokażemy, żeby to było. Już nie mam możliwości. To tak pokażemy. Co nam będzie potrzebne? Zestaw. Zestaw do udrażniania głowic. Proszę bardzo. W zestawie dwa koreczki. Ja już mam przygotowane dwie rurki. Nie będziemy otwierać zestawu. Głowica czarna, czyli większa. Zakładamy koreczek biały, dociskamy palcem, przepychamy, puszczamy. Bardzo ważne, nie przepychamy do końca, zawsze zostawiamy płyn w strzykawce, żeby nie zapowietrzać głowicy, tylko ją. Głowice mniejsze, końcówka żółta. Zakładamy na każdą, przytrzymujemy palcem, przepychamy. Koreczki są silikonowe, przy dopchnięciu dopasowują się.
I śmiało można w ten sposób przepchnąć całą głowicę. Jak widzimy, wszystko, cały płyn i stare złogi atramentu, stary atrament przepycha nam się na drugą stronę. Tak jak mówię, nie będziemy do końca tutaj przepychać tej głowicy, bo głowica jest uszkodzona. Nic to nam już w tej chwili nie pomoże. Pokazuje błąd. Także to tylko w celu pokazania, jak to robić. Następnie po osuszeniu dokładnym głowicy, wysuszeniu zakładamy z powrotem głowiczkę, pochylamy lekko, puszczamy, głowica sama wpada, zapadka, zakładamy tuszę. Drukarka powinna być gotowa. Po założeniu tuszy wykonujemy procedurę czyszczenia dysz z opcji drukarki, żeby przeczyścić płyn, który jeszcze pozostały nam resztki płynu, jeden, dwa razy, aż, aż zacznie nam ładnie drukować. I tyle. Powinno być wszystko w porządku. Zakup, yy, zapraszam do zakupu zestawów do udrażniania w linku pod filmikiem. Dziękuję.